Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki. Filmik na środę, seria dzienna, piłka nożna. Zapraszam wszystkich do oglądania. Oczywiście od bombeczek zaczniemy. Inter z Bolonią na dwójce za aż 9,90. Bombeczka z Serie A, a jak zauważyliście, środkuje już powoli nasze skrypciki do środka. Myślę o serię dzienną pokazywać w formie shortów. Tak więc lecimy dalej, kursiki powyżej 2,0 to Leverkusen na wyjeździe z FC Köln za 2,35 Bundesliga, no i Pogoń Raków dwójeczka 2,20 Polska, ale jest to Puchar Polski, tak więc myślę, że tam nie będzie aż tak bardzo wielkiej walki. Jeśli chodzi o remisiki, to Sevilla Sociedad 3,25 Hiszpania, Sassuolo Roma 3,70 Serie A i Coritiba Corinthians 3,10 Brazylia. Na kuponie królewskim mamy Leverkusen z podpórką w meczu przeciwko Köln. Mamy Eintracht Frankfurt po całości i Fiorentinę po całości. 2020 do wyjęcia z kuponiku królewskiego na środę. Liga Typera to mecz Pogoni Szczecin z Rakowem Częstochowa. Odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera. Typujemy do godziny 17:30, a mecz przypominam w ramach Pucharu Polski. Tak wygląda statystyka na chwilę obecną. Ona już została zaprezentowana oczywiście w filmie statystycznym. Na pierwszym miejscu pan Po Dominik Zieliński, drugie miejsce i trzecie ex aequo Bart z Pawłem Ruszczakiem. Ja tam gdzieś na szóstym miejscu widzę 5 punktów tylko zdobyłem w ten weekend, a jak widać można było sporo tych punkcików zdobyć. Można je zdobyć oczywiście co weekend w każdym z naszych odcinków. Pamiętajcie, że walczycie o fajne nagrody, tak więc warto dołączać, warto typować, bawić się tutaj z nami. Przewidywanie wyników dokładnych. Od siebie zapraszam serdecznie do grupek VIP-owskich. Film o grupkach VIP-owskich znajduje się na kanale, a odnośnik do tego filmu pojawia się na górze ekranu. Wystarczy w niego kliknąć, a przeniesie Was do odpowiedniego filmu. Pamiętajcie, że już grupki niedługo startują, jeśli chodzi ta mundialowa. Startuje również niedługo biatlon. Ostatnie momenty tak naprawdę na dołączenie do tych grupek. Spieszcie się, bo wszystko musimy to logistycznie ogarnąć, bo małymi krokami zbliżają się zdarzenia właśnie te, na które tak długo czekamy. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl@gmail.com.
Możecie również wspierać kanał. Dla wspierających są specjalne filmy dodatkowe, a tam kuponiki do różnych serii filmowych. W tym tygodniu będzie upgrade kuponików do Top League europejskich, oczywiście przed weekendem. Aby wspierać kanał, wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj. Ten przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików oraz na głównym panelu kanału. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Tutaj weszliśmy na czerwony kolor w lidze holenderskiej. Oczywiście jest to dość mały minus, tak więc myślę, że uporamy się z nim po podliczeniu przyszłego tygodnia, żeby znowu zaświecił się na zielono. Jesteśmy zadowoleni z tego, że wyciągamy tą ligę niemiecką z wielkiego minusa. Już niewiele nam zostało i będzie również zielony kolor i dla tej ligi. W zeszłym tygodniu również zaliczyliśmy plus w serii dziennej. Też staramy się wyciągać tutaj z dołka serię dzienną. No i oczywiście kupon tygodnia, do którego przyłożymy się w tym tygodniu, by został trafiony, byśmy te ligi inne wyciągali z pułapu czerwonego. Póki co 4462 wypracowanego zysku przez nasz kanał od początku tego sezonu. Będzie to na pewno progresowało, tak więc niedługo czeka nas mundial, więc serię reprezentacyjną będziemy tutaj wyjustowywać. Puchary na ten rok tak naprawdę się zakończyły. Kolejne zmagania w serii pucharowej dopiero w lutym. Tak więc póki co blisko 3000 zarobku z samych pucharów. Jeśli chodzi o koncept serii dziennej, wpadłem na pomysł, by to robić w formie shortów. Muszę jednak doprecyzować tutaj rozdzielczości, jeśli chodzi o nagrywanie tych filmów short. Nie miałem zbytnio czasu nad tym posiedzieć, no ale powoli już przygotowuję prezentację serii dziennej, żeby to było w szybkim takim kontencie dla Was dostępne. Do minuty trwają shorty, tak więc w minutę będziecie mieli filmik serii dziennej. Podczas tej minuty zmieścimy oczywiście bombeczki, kursy powyżej 2,0, remisiki i kupon dnia, bez zbędnego gadania. No oczywiście filmy z innych serii filmowych zostają rozbudowane, nagrywane w normalnym formacie. Tak więc myślę, że to będzie wygodniejsze dla Was, by oglądać. Liga Typera oczywiście pozostaje, tak więc co myślicie o tym nowym pomyśle? Napiszcie mi w komentarzach pod tym filmem, czy nagrywać serię dzienną w formie shortów, czy zostajemy tak jak jest. Ciekawi mnie Wasza opinia, którą opcję preferujecie. Tak więc wypowiedzcie się w komentarzach, bardzo proszę. A na chwilę obecną ja już się z Wami żegnam, dziękując Wam za uwagę. W tym tygodniu oczywiście kolejka w środku tygodnia, której nie typujemy, typujemy ją jedynie w filmach serii dziennej. Przed weekendem Top Ligi oczywiście będą, będzie również film z Top League dla wspierających. Dużo zielonego koloru Wam życzę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.